Losowy halloweenowy skin. Dokładnie tak, w dzisiejszym odcinku to właśnie losowy skin z Halloween będzie decydował o naszym lucie i o naszej grze. Zostawcie łapę w górę, subskrybujcie mój kanał oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAKYT w sklepie. Dzięki wszystkim za wsparcie. I wbijajcie też na moją mapę, która teraz pokazuje się na ekranie.
Nie wiem, co się dzieje, widzowie, ale jestem duchem. Zobaczcie, co się dzieje. Pierwszy raz coś takiego tutaj mam.
Ej, ja nie wiem, o co chodzi, ale skaczę z busa i jak widzicie mam nową rybę, czyli fioletowe skiny.
A u mnie, jak możecie zobaczyć, mam tutaj ee, skiny legendarne, ale nie wiem, jak ten skin się nazywa. Dyniolec, tak go dzisiaj nazwiemy.
On się jakoś tam Gordon nazywał, może Gordon Ramsay, no nie wiem. Widzowie, w sumie to przywitanie, nie wiem, co tam u Rafy się stało, więc y, jeszcze ja się z wami przywitam. Witam was w odcinku oczywiście losowego skina Halloween. Jest źle, bo lecą z nami goście. I czemu oni tu lecą, jak tutaj nigdy nikt nie lata?
Ja poleciałem trochę w inne miejsce, bo trochę, no, wydawało mi się, że lecimy na tą wyspę, więc ja do ciebie dołączę za chwilę, Zakrzak, w razie czego, bo ja tu czuję, że coś będzie fajnego.
To może na odwrót, ja dołączę do ciebie, bo też zleciałem gdzie indziej. I sytuacja jest taka, ja mam fioletowe itemy, ty masz złote. No więc stary, ja ogółem życzę nam powodzenia w znajdowaniu tego, a co ty tam masz?
Patrz, stary, a mogę mieć mityczne przedmioty? Mogę, jak złote, no nie?
Złote i mityczne, oczywiście, to podpinamy pod jedno. Ej, to ten odcinek zaczyna się mocno, w sensie iks de, ty od razu dwie rzeczy znalazłeś.
Właśnie z jednej skrzynki wyleciałem i mityczny, no mityczny przedmiot mi wyleciał i fioletowy, i jeszcze drugi fioletowy jest obok, w razie czego, Zakrzak. Ja lecę sobie tutaj zobaczyć na skrzynki, bo gdzieś tu powinna być skrzynka z kluczami. Może dostaniemy perka czy coś takiego. O, jeszcze mam rękawice. I dwa mityczne przedmioty tego.
Chłopie, ty powiem ci, że naprawdę rozbijasz bank, bardzo mi się to podoba. I w ogóle ten, ja nie wiem, czy ty wiesz, ale w ostatnim update'cie Fortnite dodał nowego perka, że dostajesz losowy mityczny item, więc może uda nam się go wylosować, tylko znając życie mamy je zablokowane, widzowie, bo nie wiem, trzeba grać chyba sto lat, żeby odblokować teraz jakikolwiek perk.
Ja otwieram skrzynkę, zobaczmy, co mamy. Mam fioletowe kulki dla ciebie, więc jako że masz fioletowe przedmioty, możesz sobie to zabrać. I mam tutaj skrzynki, o których mówiłem, i są same fioletowe przedmioty, jakby co w nich. Pompa i U S P, to w sumie coś dobrego dla ciebie.
Ja w ogóle wziąłem sobie teraz pompę niebieską do ulepszenia, ale ja tej pompy nie lubię, widzowie, ona ma tak mały celownik, że ja nie trafiam totalnie nic. Może wy macie lepszego aima, to dla was jest spoko. A teraz zabierzmy sobie tutaj D M R-a, dziękuję bardzo, kulki, dzięki. No i ja mogę już walczyć, to mi się podoba. Tylko Rafa, musiałeś trafić <laughs> mój najbardziej ulubiony item. <laughs>
Ja specjalnie z myślą o tobie, jak otwierałem tą skrzynkę, to wiedziałem, że coś fajnego wyleci dla ciebie i proszę bardzo. Ja tutaj mam złoto, bo przedmioty pewnie jeszcze będziemy mogli ulepszyć. W razie czego wziąłem sobie niebieską pompkę, tak samo na ulepszenie. Możemy ulepszać zakrzak, czy nie?
Możemy, możemy, oczywiście, że możemy, widzowie, żeby nie było, że szukamy dzisiaj przedmiotów siedemdziesiąt pięć procent meczu i zrobimy jednego fraga, to możemy dzisiaj ulepszać, możemy dosłownie zdobyć je w każdy możliwy sposób i wjeżdżamy, a następnie rozjeżdżamy. Taki jest plan, na pewno się uda.
Ja ogólnie uważam, że mimo wszystko tak może się wydarzyć, ale co to zobaczycie na samym końcu tego odcinka.
Powiem tak, załóżmy się, ja obstawiam, że w tym filmie będziemy mieli więcej niż siedem fragów. Ja tak mówię, Pe- pewnie przegram ten zakład, ale no, ty możesz obstawić, że mniej albo więcej, nie wiem w sumie.
Ja obstawiam, że w tym meczu dobrze by było, żebyśmy wygrali, a ile <laughs> będzie fragów, to zobaczymy, ale na pewno mniej niż siedem, ale mimo wszystko będę się starał zrobić jak najwięcej.
Znaczy, na razie z naszym ekwipunkiem to podejrzewam, że możemy mieć ujemne fragi, jakbym spadł z wysokości czy coś. Rafa, tu w ogóle... Jak mnie wystrzeliłeś? Widzisz to?
No bo to wszystko było przemyślane, stary, siedź tam yy, i szukaj <laughs> czegoś fioletowego z drzewa, z bambusa.
Ej, może coś tu rośnie na drzewach, no nie wiem, widzowie, Fortnite mógłby dodać na przykład przedmioty rosnące na drzewach, to by na pewno miało wielki sens. A teraz weźmy sobie, odbierzmy pierwszego perka, zoba... Czy ty masz dynietnicę? Fioletową albo złotą?
Ja mam właśnie niebieską yy, dynietnicę i sobie ją ulepszę na złoto i ja sobie będę latał dzisiaj z er pe gie.
I ty masz skina dyni, przedmiot dynietnicy, to jeszcze... Ty, mamy coś w ogóle jeszcze z dynią w Fortnite? Pewnie jakiś kill-off, ale z przedmiotów nie. Więc widzowie, odbierzmy pierwszy perk i... Ej, mam, mam perk do D M R-a. No bierzemy, bierzemy, lepiej być nie mogło.
Co ciekawe, ja dostałem perka wybuchowa nadwyżka, natychmiast otrzymujesz rakiety, będziesz również znajdować więcej rakiet w pojemnikach, więc jak ja będę miał er pe gie, no to idealnie zabieramy sobie tego perka.
Ty, no to ty dostałeś naprawdę kozacki zestaw. Nie dość, że to jest odcinek Halloween, to jeszcze Halloweenowy R P G, który prawdopodobnie będzie robił większość fragów w tym meczu. Bo widzowie, no powiem wam tak, Rafa z R P G to sieka, nie? Rafa z R P G sieka.
Jest mityczna miotła dla ciebie, nie wiem, czy ty to możesz podnosić. W sumie to nie jest przedmiot do zadawania damage'u, więc chyba tak.
No wydaje mi się, że do przechodzenia, widzowie, do przechodzenia, do dojeżdżania, żeby nie było nudy, mogę zabrać, bo jednak no nikogo nie mogę tym wyeliminować. Otwórzmy kolejną skrzynkę. Ej, czy ja mogę dostać coś, z czym mogę grać? W ogóle fioletowego albo dla ciebie coś złotego, bo ty nawet nie możesz niczym strzelać jeszcze. To jest scam.
To prawda, ja muszę lecieć jak najszybciej na ulepszarkę. W sumie odpalę sobie mapę i stacja, na której będziemy mogli ulepszyć, jest tutaj, jest tutaj i kolejna ulepszarka jest tutaj, czyli nie... A, jeszcze może tutaj.
Ej, powiedz mi, czy ty się orientujesz, czy w grze jeszcze jest perk klucznika, czy już go wywalili?
Wydaje mi się, że tak, chociaż nie wiem, teraz patrzę na perki i takiego nie mam, ale przeroluję jeszcze raz specjalnie dla ciebie, nie ma.
W takim razie ja też spróbuję przerolować swoje, ale wygląda na to, że chyba nie ma y, tego perka klucznika. Widzowie, napiszcie w komentarzu, a my teraz idziemy na ulepszarkę. Czy to jest ten nowy... Ej, nie.
To jest debut van, to jest debut van, tylko to jest dokładnie to samo, nie wiem, o co tu chodzi tak szczerze.
To jest on? Ej, czyli to faktycznie jest ten inny, ale to powinno działać tak, że jak kogoś zdebutujesz, to on już nie może wrócić na mapę? Jakoś tak czytałem, że to działa, no ale najwidoczniej no nie działa.
Ej, coś leci, coś leci, wylatuje jakby co. Coś tam przyleciało, jeszcze fioletowa snajpa jest dla ciebie. Tu jest gościu, on będzie rebootować.
A, ta, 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 czekaj, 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 czekaj. Niech, dobra, walę do niego, że jest stuwa, y, biało, biało, padnij, jeden H P leży, mam go, le, mam go, elo, elo.
Ty, ale coś do mnie strzeliło teraz, nawet Nie, nie wiem co, nie wiem, o co tu chodzi.
Ej, ja, stary, w ogóle znalazłem jeszcze R P G i będziemy mogli grać na dwa R P G, taka ciekawostka. Kolejny! Na mnie! Oj, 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 oj.
Ej, dalej tu nie ma nic dla mnie, to jest najgorsze.
Uciekajmy, stary, uciekajmy, uciekajmy, bo się wywalimy i będzie totalna lipa.
Okej, ja poleciałem trochę w inną stronę, bo tak mnie miotła wybiła, ale na spokojnie, ja dam radę.
Zaraz się znajdziemy, chyba że ja zostanę tutaj zerpegowany, to się nie znajdziemy. Boję się, że tak się może stać. Czekajcie, niech mi ta lotnia się załaduje szybciej. Dobra, trzy, dwa, jeden, uciekam do ciebie, stary. Proszę, żebym nie zginął w powietrzu, proszę, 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 noszę kalosze. Dobra, żyję.
Okej, to ja, wiecie co, ja sobie lecę ulepszyć tego R P G, żebym ja cokolwiek tutaj mógł zrobić, bo na tą chwilę nie mogę dosłownie nic.
Ej, idę też ulepszyć R P G. Jak my będziemy grali na double R P G, wiesz co można robić? Dwa R P G w tym samym czasie w boksa i jeden będzie trafiał przeciwników.
To jest bardzo dobry plan, co ciekawe, ja mam jeszcze jedną rzecz, czyli e, rakiety, które mi wypadają, więc one mi się nie skończą, więc to naprawdę będzie dobre połączenie.
To będzie, widzowie, coś pięknego. Na World Cupie jakieś pięć lat temu graliśmy na Double Heavy A W P, a dzisiaj na filmie będziemy grali na Double R P G. Historia tworzy się na nowo. <laughs> Tak jest.
Ja tutaj już mam ulepszone wszystko, co ciekawe, tu jest pompa do kupienia, fioletowa jakbyś chciał i C cztery.
Do kupienia pewnie za klucze, jak dobrze rozumiem.
Mm, za złoto.
A za złoto! No to biorę! Pompę fioletową to ja muszę zabrać. Ja to sobie tylko tutaj zjem apteczkę, bo mnie trochę obili. I mamy kolejną strefę na mapie. W sumie jesteśmy w samym środku.
I ja sobie sprawdzam tutaj jeszcze na lokacji, czy ja coś tutaj widzę, mam. Na pewno z pojemnika polecą mi R P G. Zabieramy. Aha, już więcej mieć nie mogę, więc zakrzak możesz sobie je zabrać, są tutaj.
Dziękuję bardzo, biorę twoje rakiety. Ty, ile tobie tego leci? Bardzo dobrze.
Co ciekawe, mamy jeszcze więcej rakiet, ponieważ tutaj mamy ulepszony pojemnik i kolejne, a Zakrzakowi zawsze przyda, przyda się więcej rakiet, więc ja sobie tutaj wchodzę, no i zobaczymy. Ej, gdzie ta skrzynka jest?
Widzowie, jestem już u pani N P C, tylko mam dylemat, bo tutaj jest y, taktyczna i wolna pompa. I nie wiem, którą wziąć, ale chyba zdecyduję się na tą wolną, więc kupujemy.
Ja otwieram skrzyneczkę, coś złotego, no niestety złoty D M R, w sensie zielony, ale ta broń jest tak dobra, że powinna być tylko złota.
Tak, widzowie, D M R, ja myślę, Rafa, że ty się pomyliłeś. Ona powinna być mityczna, tylko mityczna. Widzowie, kto się zgadza, piszcie w komentarzach, bo D M R to jest naprawdę przedmiot, który zrewolucjonizował Fortnite'a. Każdy tym gra i jest mega potężny.
Zakrzak, mam coś dla ciebie, proszę bardzo, możesz sobie zabrać, a ja sobie wezmę to i pasuje mi odzyskać złoto z tego odcinka, bo ja wszystko wydaję na odcinkach u Zakrzaka, a później nie mam złota, więc lecę do automatu.
<laughs> X D, no to pechowo. Widzowie, wydajemy kolejną kasę. Ej, w sumie na ten odcinek już trochę golda poszło, więc dobrze byłoby to faktycznie odrobić. No i co? Lecimy dojeżdżać.
O, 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 dawaj, dawaj, bo ktoś tutaj jest Zakrzak, wyciągamy R P G.
Wyciągamy R P G i jak ich gwizdniemy, widzowie, to myślę, że nic z nich nie zostanie. Na budynek? Czy oni... Czekaj, Możemy wyjść na budynek w sumie, zobaczyć, gdzie oni są.
Tu są koło mnie, zakrzak, dawaj, dawaj, dawaj. Ja to mogę rozwalić. Oj, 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 jednak nie mogę tego rozwalić.
Ty, on się wydaje mocny. Możemy mu double R P G wjechać.
Ty, ktoś w niego z... też z R P G, dawaj zakrzak, też R P G teraz.
Dobra, widzowie, lecimy, ale na trzy, na trzy. Czekaj, musimy się zgrać, musimy się zgrać. Trzy, dwa, wow, dobra, w tego drewnianego. A, chyba się nie zgramy w sumie.
Nie no, jak ja mam tyle czekać, to ja tu zginę, stary.
Dobra, no to, yy, to walczmy, walczmy, trzydzieści siedem. Ty masz mega loła, faktycznie, ej, ja też. Buduję ci, buduję ci. Aha, fajnie cię zabudowałem, no pomocny ze mnie teammate.
Ej, miotłą, miotłą wylećmy, dawaj, trzy, cztery. Aha, aha.
Wylatujemy, wyleciałeś?
No, na dół.
O stary, czekaj. Walę mu R P G, powinien dostać sto pięćdziesiąt osiem, na strzała jest.
Leży! Ty, ale... Ej, przepraszam, skąd ja mam niebieską pompę w ekwipunku?
No nie, no widzowie, no, no trzeba napisać w komentarzu, no tutaj, że nie wiem, co <laughs> możecie napisać.
Ej, ale ja naprawdę, ja po prostu z automatu, przysięgam, ja z automatu kliknąłem pompę, patrzę, mam pompę, no i walnąłem, ale nie wiedziałem skąd, to był taki automat. Przepraszam, widzowie, od, no to nie wiem co teraz, zakrzak, co teraz?
No widzowie, ja myślę, że po prostu musicie napisać dla Rafy w komentarzu jakąś karę i jeżeli pod tym filmem będzie dwa tysiące łapek w górę, no to Rafa tą karę zrobi. Tak, tak, nie ma inne, nie ma innego wyjścia.
Ja myślę, że to jest dobry pomysł, a bo wiem, że i tak nie wbijecie tych łapek, więc na luzie, na luzie. <laughs>
Ej, czyli czekaj, stary, ty potrzebujesz złotego shotguna, <laughs> ty w ogóle niebieskim gwiznąłeś, no ale co, widzowie, każdy się myli, tak? Każdy się myli, każdy popełnia błędy, nic się tutaj złego nie dzieje, dlatego że i tak resztę fragów będziemy robić tym, co musimy.
Już mamy dwa fragi, jeszcze brakuje nam pięciu. Ej, a tu może w sejfie będzie coś do leczenia dla mnie.
No, ja też bym nie pogardził jakąś dużą potką, albo jakbyśmy jakieś splesze znaleźli, czy coś w tym stylu. Ja w ogóle nigdy nie wiem, gdzie jest ten safe, to jest trochę dziwne. piętnaście osób do końca meczu. Ja myślę, że zrobimy te siedem fragów. Ja myślę, że zrobimy, bo dwa na koniec, trzy po drodze, tak z dziesięć fragów będzie. Dobra, może nie, bo w sumie nie, na to nie ma szans, ale trochę narobimy jeszcze. Ktoś leci niedaleko.
Właśnie ktoś leci, a ja pompę zostawiłem tam. O, choinka.
Ty, stary, też dostałem perka z rakietami. Kumasz to? Przecież jak my zaraz porakietujemy tych gości, oni nie będą wiedzieć, co się dzieje.
Ja tutaj jeszcze lecę na automat po złoto, bo mam tego, a muszę to powyrzucać.
Ja na razie zbieram rakiety. Ej, z każdego ammo boxa rakiety. To jest coś pięknego. W ogóle jest tu jakiś S M G? Ktoś strzela.
Nie, to w sensie to ja rzucam do automatu.
Ej, czekaj, czekaj, jest niedaleko. Tu, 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 trzydzieści siedem dostał, yy, przyleciał. Fioletowa, pfu, różowa babeczka. Ej, biało, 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 bardzo mało ma. Ty, chyba mu lecę na dynię. Lecę mu na dynię. Faj.
Je- jesteś pewny?
Jestem przekonany. Aha, wypił siorba. No to może mniej, ale walę mu R P G, walę mu pompę. Wyleciał, ucieka. trzydzieści siedem.
No, ja nie mam z czego, nie? Ja nie mam z czego, no co za gościu.
Ale chłop przyfarcił, nie? Stary, on miał, no nie wiem, z trzydzieści H P, może nawet mniej, bo ja mu dałem sześćdziesiąt jeden na biało, więc pewnie miał jeszcze mniej. Ale to pokazuje tylko jedno, widzowie, że my ten serwer tutaj, no, yy, dominujemy, prawda? Ej, to jest dobry trik na golda. O, dziękuję, dziękuję.
Ej, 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 uciekaj stąd, gościu!
<laughs> O Jezu.
To ostatnie. Dobra, ej, odrobiłem trochę tego złota, to mi się podoba. E, pompę by pasowało dla mnie ulepszyć, ale R P G nam wystarczą.
Myślę, że w sumie dobrze, jakbyś tą pompę miał, ale jak jej nie będziesz miał, no to w sumie też nic jakiegoś mega złego się nie stanie, bo masz tego R P G, więc zawsze możesz R P G-ować. Się dzieje, co?
Do nas coś!
Na dachu? U nas?
Ty, słyszałem.
Tak, gdzieś jest. U mnie, u mnie gdzieś.
Gdzieś tu? Może pod tobą? Gdzieś tu na dole? Ej, na pewno zleciał, ale ty. Dobra, to są jaja, że tego chłopa nie ma. Nie widać go.
Ej, ja nie wiem, gdzie on jest, ale tu się coś budowało. Może on siedzi w samochodzie.
Ej, czemu tu się nie da postawić schodów? Tłumaczy mi to ktoś w jakikolwiek logiczny sposób?
Ja jedyne, co potrzebuję, to rakiety znaleźć, więc otwieram pojemniki, żeby mieć więcej. Proszę bardzo, dobra, mam full.
Ja biję do ziomków, oni tam się tuką. Czemu ja mam D M R-a? No przecież tego się, z tego się nie da. Biało, biało! Stary, jak ja bym miał y, ten zwykły karabin M K z lunetą, ja bym tam już miał kolejnego fraga. No ale oczywiście nie mogę tego mieć. Biało, trzydzieści siedem. Nie wytrzymam. Biało, siedemdziesiąt.
Ja wychodzę na najwyższy budynek, chyba tak szczerze. Wejdę sobie tutaj i będę... Tylko z R P G to ja tak li lipa trochę.
Z najwyższego budynku, no w sensie ten R P G będzie trochę leciał, ale ja na razie próbuję tych gości przytrzymać. trzydzieści siedem dostał, tam jest jeden solo od strefy. Będzie szedł, tylko chyba ty nie masz czym strzelać na daleko, no nie?
No, bardzo źle jest u mnie <laughs> z takimi rzeczami, ale końcówka będzie dzięki temu lepsza.
Ty jesteś bardziej właśnie pod końcówkę, bo ty masz takie itemy, że łatwiej ci jest pod końcówkę. No mi trochę łatwiej jest teraz, bo po prostu mogę bić z daleka. Chłopie, ja do niego pruję, ja mu tu nie odpuszczam. Widzę go na termowizji, więc no, kolega chyba... Biało trzydzieści siedem, ale mu go gwiznąłem, ty! To jest grane.
Ej, to ja mogę tam lecieć, jak chcesz i im walnąć tego R P G.
On jest jeden, ma strefę. O, już wyleciał, już wyleciał w powietrze. Jakbym go tak trafił, to by leżał, no ale oczywiście D M R, D M R. trzydzieści siedem.
Ja sobie tutaj, ja sobie tutaj siedzę na budynku, gorzej jak dostanę snajperkę, bo stanąłem w miejscu.
Stary, ja do ciebie wlatuję jakby coś. Aha, no to fajnie sobie wleciałem, ogółem na pewno dolecę. Jeżeli byś miał, to bardzo chętnie przygarnę ammo do D M R-a, bo właśnie mi się kończy.
Ej, ammo do D M R-a, proszę bardzo, masz całe, całą amunicję, jaką chcesz.
Dziękuję, dziękuję ci w takim razie bardzo. Ej, czekaj, ty masz tylko R P G?
<laughs> No, a chcesz Rocket Ride'a?
Czy ja chcę Rocket Ride'a? No moż-, możemy spróbować. Ja...
Patrz, tam przelecisz, tam.
Dawaj, ale da, dasz radę mnie na pewno wystrzelić? Dobra, zobaczymy, na spokojnie, ja skaczę, nie musisz się śpieszyć.
Oj, oj, to ciężkie będzie do obliczenia. Jeszcze raz. I... A nie, widzowie, ja, ja boję się, że wiecie, że Zakrzak jeszcze zginie, więc może niech zostanie tak, jak jest.
Ja cię wyślę za pierwszym razem, ja jestem w tym dobry. Ja mogę cię wysłać, jak chcesz w kosmos.
I dobra, tylko ja sobie rakietki odrobię szybko i już do ciebie lecę. Dobra, mam rakietki i lecę do ciebie.
Ej, no ta, bo my się bawimy rakietami, a potem będziemy płakać w końcówce, że nie mamy czym strzelać. Lol, jak ja się z tego wybiłem.
Ty, ale tam mnie nie wysyłaj, bo tam to już bez sensu, co? Bo tam nie ma strefy.
Wiem, wiem, tylko ja tak patrzę, bo tam ziomki się biją, ale niech się biją. Rafa, zapraszam cię tutaj na górę, robimy Rocket Ride'a. Czekaj, do strefy, do strefy cię wyślę, do strefy, tak? Chyba. Ej, widzowie, jak to się uda, to musicie zostawić łapkę w górę. Dawaj, skacz, stary, zobaczymy, czy to p-, przejdzie. Skaczesz? U mnie? Nie?
No uwaga, już skup się.
Cały czas, cały czas, cały czas, na spokojnie, na spokojnie, ja muszę to wylicz.
Wyliczyć muszę. Może ja lepiej się nie będę brał za takie rzeczy.
Proszę teraz zrobić stop klatkę na czarno-biało, smutna muzyka i powiedzieć, ja to zrobię za pierwszym razem. I później proszę taką urwaną taśmę zrobić.
E... Ej, ale ja myślałem, że zrobię. No zazwyczaj mi wychodziło, ale chyba wyszedłem z wprawy. I teraz mam loła. No, gratulacje dla mnie, widzowie, gratulacje.
Ej, chłopie, tu leci, go, leci wiedźma na tym.
trzydzieści siedem, ta wiedźma chyba dostała.
Drugi jest tu.
Ja to się cykam trochę wychylać, boję się snajperki w czoło, ale miejmy nadzieję, że nie dostanę. Gdybyś widział apteczkę, to krzycz, bo potrzebuję mocno.
A to trzymaj to, trzymaj połówkę, potki. A apteczka chyba była w drugim budynku po drugiej stronie.
To zaraz się to ogarnie. Czekaj, ten ziomek... Ej, wiesz, że on siedzi w zonie? Przechodzi, leci miotłą. No, ja nie mogę. Ej, trzydzieści siedem, ten D M R to jest naprawdę, nie powiem co, widzowie, no nawet nie będę mówił. Musimy sobie wylecieć. Rafa, gdzie ty jesteś? Dobra, na budynku spadam ci na głowę.
Pa, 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 do tego co ja... On nie widzi! A, nie, co? No przecież to jest oszustwo!
Jeszcze jeden kolega, a nie to... Nie, co? Myślałem, że to N P C.
Ej, oni... Jeden jest nad... Wow! Ty, co jest?
Ej, dawaj, grzejemy tam z dwóch R P G ów naraz. Stary, na trzy w tamto miejsce. Trzy, dwa, jeden. A bo ja zacząłem od trzy.
Byku, no <laughs> jak ty to odliczasz? Co jest? Ty, przez okno! Jeszcze raz! Trzy, cztery, wystrzel! Dobra.
O, ty, ja mu wle... On mu wleci, mój wleci. Jak on nie...
Jest! Leży!
Nice.
Leży, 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 leży jeden.
Pięknie.
Pojedynczy są, nie?
Tak, zostaliśmy my w dwójkę i oni solo. No widzowie, dobrze, bardzo dobrze to wygląda. Teraz tylko, żebym nie zerwał w dynię. Ej, on wychyla się? Nie, nie, to lód, lód. Wyglądał, jakby się wychylał trochę.
Ty, ktoś koło mnie lata. O, choinka. Ktoś koło mnie leci!
Wierzę, że przeżyjesz, wierzę, że przeżyjesz, dasz radę. Stary, wierzę w ciebie. Ja teraz roluję na perka z pizzą, bo przypomniałem sobie, że takie coś istnieje, no ale oczywiście tego nie dostaję, więc super. Jak sytuacja?
Ja mam dziewięć rakiet w razie czego.
sześćdziesiąt jeden, tam w głowę dostał dziewięć rakiet, ja mam sześć, no to trochę mamy.
Ej, tu, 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 widzisz go? Widzisz go koło mnie?
Widzę, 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 spadam ci na głowę. Mam ra- Dobra, mam rakietnicę przygotowaną, tylko żebyśmy siebie nawzajem nie stegowali. Ready?
No to dawaj. Tak, trzy, cztery.
Dobra, dwie rakiety w tym samym czasie, sto piętnaście dostał! Jeszcze raz chyba trzeba.
Dobra. Trzy, w prawą stronę. Trzy, cztery.
Leci, dostanie, leży, leży.
Jest, pięknie. I drugi, drugi tu jest. Ja lecę po rakiety.
Nie no, dobra, weź sobie z niego rakiety i kończymy to, widzowie, Halloweenowym R P G-iem, tak jak przystało na... Ło, co on ci snajpy walnął?
Ej, nie no, trochę, nie wiem, ja, ja, nie wiem, z czego ja w ogóle dostałem.
Czekaj, czy ty przypadkiem się nie wysadziłeś sam R P G-iem?
E, no nie, no Zakrzak, co ty, szanujmy się, przecież kto tak ostatnio robił?
No w sumie to chyba i ja. <laughs> I to nawet dzisiaj, jak ciebie próbowałem wystrzelić. Ej, build fightuje się z nim, więc ym, no co, jest to troszeczkę takie...
Ej, R P G-uję, R P G-uję, miotły użyj sobie w razie czego.
Nie wiem.
Uwaga, bo leci.
Dobra, używam miotły. A on, ty, on nie ma miotły.
Został za dwanaście, R P G-uję go dalej. <laughs>
Ej, grzejmy do niego z R P G-a, ile wlezie. Ty na haki ci wleciał. Czy ty go skillofowałeś?
Nie no, on zginął od strefy.
Łatwo, widzowie, łatwo. Pamiętajcie, widzowie, o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie wbijajcie tutaj na te filmy. Trzymajcie się, do następnego i cześć.